Czwarta krucjata miała dotrzeć do Jerozolimy, zamiast tego stała się aktem największej zdrady w dziejach chrześcijaństwa. Rycerze w tysiąc dwieście drugim roku potrzebowali floty, ale nie mieli środków. Wenecja zaproponowała transport za gigantyczny dług. Zamiast Bliskiego Wschodu celem stało się najpierw chrześcijańskie miasto Zara, a potem pod wpływem intryg Konstantynopol. W tysiąc dwieście czwartym roku chrześcijańskie wojska zaatakowały i brutalnie złupiły chrześcijańskie Bizancjum. Trzy dni rzezi zniszczono potęgę Cesarstwa Wschodniego. Ta święta wojna nie osłabiła islamu, co więcej, była dla niego najlepszym prezentem. Osłabiła samą Europę i obrońcę chrześcijaństwa na wschodzie, czyli osłabiła i zniszczyła Bizancjum, torując drogę Imperium Osmańskiemu. Czy chciwość zawsze determinuje bieg historii, niszcząc nawet najszlachetniejsze intencje?